Hello moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa i kolejny film z gry M M O R P G, tym razem jest to gra D C Universe Online. Jest to druga gra, w którą, którą na obecną chwilę z M M O R P G będę wam pokazywał na YouTubie. Jeżeli ktoś nie oglądał pierwszego filmu z, ze Star Wars The Old Republic, no to e, mówię już, o co chodzi. Chodzi o to, że będę, e, chcę wam pokazać e, na, na razie przynajmniej dwie gry M M O R P G e, na moim kanale. Nie będą to pełnoprawne serie, będą to jakieś tylko pojedyncze filmy e, z, a, z różnych gier. Na obecną chwilę dwie gry, czyli Star Wars The Old Republic oraz D C Universe Online. Um, W tą grę grałem już trochę e, kiedyś, dawno, dawno temu. E, Grałem, mam właściwie dwie postacie tutaj w tej grze. E, Jedna to tą, którą właśnie widzicie. Nazywa się Hantaa Demon, a ta czwórka rzymska nie wiem, skąd się wzięła. Szczerze mówiąc, były jakieś update'y i to poważne do tej gry. Znaczy ja ogromnych jakichś różnic oczywiście nie widzę, ale, ale były update'y i, i ogólnie rzecz biorąc się trochę pozmieniało. I nie wiem, skąd ta właśnie, ale jest ta czwórka w mojej, w mojej nazwie. Druga postać też ma tą czwórkę i e, widzę tutaj po e, inwentory, że dodał, dostałem coś takiego, co się nazywa e, Character Name Change Device. E, mogę tego raz użyć i zmienić sobie imię postaci. Myślę, że to właśnie chodzi o to, że, em, że tutaj przy jakimś tam update'cie oni coś pozmieniali, stąd te, stąd te zmiany nazw, nie? E, także tak jak mówię, mam tu dwie postacie, bo już trochę grałem w tą grę. E, pierwsza nazywa się Hantaa Demon. Tak jak widzicie, to właśnie ta, którą gram. Nie, nie oceniajcie <laughs> moich nazw, bo to, tak jak mówię, trochę temu. To właściwie jak ta gra wyszła, to robiłem sobie tą postać. Um, e, I ona ma dwudziesty czwarty poziom. Druga postać e, ma trzynasty, jeżeli dobrze pamiętam. E, no i, no i tak jak mówię, pokażę wam troszeczkę z tej postaci, trochę z innej. E, na razie bardzo proste podstawy podstaw. E, jeżeli o co chodzi w tej grze? D C Universe, tak? Czyli po prostu uniwersum Supermana, Batmana i tak dalej, i tak dalej. Historia za tą grą stojąca jest taka następująca, iż w jakimś tam wszechświecie, w jakimś tam uniwersum, bohaterowie i złoczyńcy napierdzielali się w takiej wielkiej wojnie, napierdzielali się, napierdzielali. I jak się praktycznie wszyscy powykańczali nawzajem, i tutaj uwaga, spoiler, znaczy spoiler jak spoiler, to jest w Cinematicsie, jak, jak tylko zaczynamy grę, jak tylko włączamy grę, grę przepraszam, Batman czy Superman umierają i wygrywa Lex Luthor. Wtedy jak Lex Luthor wygrał, wygrywa, wygrał, wygrywa, Co następuje? Przylatują cholerni, uwaga, kosmici. Przylatują kosmici i mówią: ha, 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 wyście się tutaj naparzali, poginęło tylu z was, a teraz nie ma kto bronić waszej planety i my zajmujemy sobie waszą planetę. Co zrobił Lex Luthor z tamtego uniwersum? Cofnął się w czasie? Nie. Przeniósł się do innego uniwersum, gdzie jeszcze do tej wielkiej wojny nie doszło. Właściwie, czy, czy, czy ta wojna się pra- praktycznie, można powiedzieć, pomału e, dąży e, do rozpoczęcia się. Jeszcze jedna beczka mi została gdzieś. O, tutaj są, dobra. E, I cofnął się do, znaczy przeniósł się do innego uniwersum, tak jak mówię, i um, spotkał się właśnie z Supermanem, Batmanem i Wonder Woman i mówi: słuchajcie, stop, nie chcę z wami walczyć, dzieje się tak i tak, kosmici nadchodzą, mój świat już jest zniszczony, ale wy macie szansę ocalić wasz własny świat. No i tutaj właśnie dzieje się tak, że nagle okazuje się, że pełno ludzi jest obdarzonych mocą i tak dalej, no i mają predyspozycję na to, żeby zostać bohaterami, bądź w drugą stronę złoczyńcami. Ja tutaj, tak jak mówię, to jest mój bohater. Mam drugą postać, która jest złoczyńcą. To sobie zaznaczę inną misję, bo tak sobie, o, mimowolnie tu misję robię. Ok, to sobie zbierzemy. No i tak jak mówię, jest to świat D C. Mamy tutaj, mm, co mamy do dyspozycji? Do dyspozycji mamy dwa miasta, Metropolis i Gotham. Obecnie jesteśmy oczywiście w Gotham. E, przed sekundą rozwalałem jakieś e, beczki z toksynami e, Jokera. I była to misja dla komisarza Gordona. E, także wszystkie tutaj, wiadomo, te e, postacie występują. E, to jest, jesteśmy w cyrku, to jest teren Jokera, jeden chyba z terenów Jokera. E, I no, przed chwilą było dla komisarza Gordona, teraz na przykład mam misję spotkania się z Robinem właśnie tutaj w środku, w tym budynku, więc się też spotkamy z nim w tym momencie. Eee, więc tak jak mówię, do dyspozycji mamy dwa miasta. Możemy wybrać sobie stronę, czy chcemy być, e, czy chcemy być e, bohaterem, czy chcemy być złoczyńcą. Ok, mamy tutaj dwóch gości, którzy też mają dla nas misję.
I saw that dingbat Harley Quinn wrapping up cops like presents for the Joker.
Okej, weźmiemy sobie te, od nich misję.
Go set 'em loose if you can. The Joker's clowns have got cops locked up in cages. Cute, huh?
Okej.
Help us bust them out.
Musimy pouwalniać, e, pouwalniać e, w tym momencie gliniarzy z klatek. E, jak to rozwalić? Aha, klatkę po prostu rozwalić.
Don't let those guys get away.
Don't you have a cat in a tree to save?
Jock Android, what the fuck is this? Oh shit.
Beat it.
Napieprza ładnie. Wystunował mnie gnojek.
I'm sorry.
Nic, rozwalimy go najpierw. No come on, come on. Giń. Zanim się do tego Robina dostanę, to trochę chyba minie.
You're gonna go, go with a big kaboom.
Dobra. Rozwalamy sobie ich. Także tak jak mówię, możemy zostać y, złoczyńcą, możemy zostać bohaterem. Mamy sześciu mentorów do wybrania, każdy ka, y, po trzech na każdą stronę. Czyli y, właśnie po stronie y, bohaterów mamy Batmana, Supermana i Wonder Woman.
Somebody give him one for us.
Um, I od tego, jakiego mentora sobie wybierzemy, zależy po prostu, zależą nasze początkowe misje. Misje wprowadzające, no i osobę, która powiedzmy na samym początku będzie z nami rozmawiała. Później, jak wykonamy te początkowe misje, e, można się zabrać za misje e, dostępne dla wszystkich. I e, jeżeli się nie mylę, to można e, również po prostu robić te misje, które dla innych postaci były początkowe, my możemy je zrobić po prostu później. Mm, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, co my tu mamy? E, to są jakieś dzienniki takie, które zbieramy. Okej. Co to jest to? Też mnie interesuje. O, przedmioty, super. Aha, mamy tutaj znaleźć... Aha, czyli część gliniarzy była w klatkach, a część gliniarzy była w pudełkach. Eee, zapakowanie jako prezenty, tak? Zajebiście. Ale mogą być tam też... Jezus Maria, co to jest? Tragedia. A więc wybieramy sobie stronę, wybieramy sobie mentora oraz wybieramy sobie, jak nasza postać ma się zachowywać, w sensie w jaki sposób nasza postać będzie się poruszać, walczyć i tak dalej. Mamy tutaj do wybrania trzy role: tanka, healera i D P S-a, tak jeżeli dobrze, dobrze pamiętam. Ale czy to ma jakieś ogromne znaczenie? Nie. Bardziej przy przedmiotach ma to znaczenie, czyli przedmioty, które używamy, będą miały e, na to wpływ, ale część przedmiotów nie jest określona e, daną rolą, tylko, tylko jest dostępna dla wszystkich.
You're not Batman. I wanted to kill Batman.
Natomiast e, co jest istotne, to wybieramy sobie... Ała. Wybieramy sobie e, przede wszystkim sposób poruszania się naszej postaci. Są trzy sposoby. E, właściwie tu wszystko na trzy jest dzielone zawsze.
Of course you know this means
E, możemy albo uzyskać super prędkość, taką jak na przykład Flash, i będziemy bardzo szybko biegać, albo możemy latać jak Superman, albo możemy zostać akrobatą. I ta moja postać jest właśnie akrobatą, już wam pokażę, na czym to polega. Włączam sobie umiejętności akrobatyczne, mogę trochę szybciej biegać oraz mogę się wspinać po ścianach, sufitach i tak dalej, i tak dalej. E, mam też, kurczę, nawet gadżet, który mi umożliwia zachowywać się jak Spider-Man, więc właściwie jestem trochę takim Spider-Manem na obecną chwilę. E, I tak to, i tak to wygląda. Wybieramy też broń i wybieramy też charakter mocy, którą będziemy, e, będziemy się e, posługiwać. Ja wybrałem sobie ogień, także mam jakieś tam, powiedzmy, magiczne, ma, magiczne ogniowe moce, na przykład coś takiego, już wam pokażę. Boom, albo na przykład zapalające pię-, pa-, zapalam sobie pięści i mogę się napierdzielać z nimi ogniem. Eee, a, to jakiegoś normalnie bursta, o właśnie i super, nie? Albo mogę używać pięści, albo, to jest standardowo, albo mogę do, używać po prostu moich pistolero. Mam dwa pistolety, których, którymi mogę się posługiwać. Ok, i wchodzimy dalej, tak? A... No i tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. A więcej oczywiście o tej grze będę wam mówił w kolejnych odcinkach, bo pomału będziemy się zbliżać do końca. E, walka jak wygląda, widzicie sami na ekranie, dlatego ja niespecjalnie się na tej walce, powiedzmy, skupiam na komentowaniu jej, tylko na tym, co jest istotne na obecną chwilę. O Jezu, chyba się... Aha, śmieję się. Aha, ale śmieszne. Czymś się zaraziłem. Okej, dobra. Tak jak widzicie, cały czas pokonujemy ludzi Jokera. Próbujemy znaleźć dojście do chyba Robina. Możemy porozwalać jeszcze te klatki. Uwolnić policjantów. A, jeszcze miałem ich uwolnić. Dobra, to chyba jest wykonane. Dobra, zdobyłem. Niewiele, ale coś tam zdobyłem. O Boż. O Boż. Czekajcie, tu coś jest. O, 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 gdzie ja wyskoczyłem? <laughs> Okej. Okej. Super, pozbyłem się przeciwników. Bardzo prosty sposób, co?
Nice outfit. Did your mommy make it for you?
Super.
Ha ha ha.
A jak widzicie, tutaj pełno tych mocy mam.
Ha.
E, pełno tych mocy mam e, ogniowych. Nimi się jeszcze zajmiemy, ponieważ dużo tutaj, tak jak mówię, przez te patche wycofali, doszło mi trochę, doszło mi trochę jakichś tam przedmiotów dziwnych, to raz, dwa, zresetowało mi to część misji, bo niektóre z tych misji już robiłem i muszę je zrobić znowu i tak dalej, i tak dalej. Plus, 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 plus zresetowało mi to skill pointy, więc sobie poprzydzielałem punkty i teraz mam tutaj zupełnie tylko może podstawowe jakieś tam ataki. Tymi atakami się zajmiemy w którymś odcinku na pewno, żeby sobie zrobić tutaj jakiś porządek. Na razie bawię się tak jak tym, co mam, bo mi się na razie nie chce aż tak w to e, wcinać. Bardziej chciałbym sobie pograć w Star Warsa, ale dzisiaj jest jakieś przygotowanie pod jakiś patch i przez to powyłączali serwery i dupa. I nie mogę się pobawić niestety. No dobra, e, także to myślę na tyle na obecną chwilę. E, będziemy oczywiście grali e, jedną i drugą postacią, bo wam będę pokazywał po prostu jakieś różne aspekty. Jest tu coś w rodzaju bazy, którą też wam pokażę, ale e, w tej bazie na razie nic nie ma. Fajnie by było coś więcej mieć, żeby w tej bazie sobie poustawiać.
Dobra, zginął. Tu mamy kolejny jakiś dziennik do zebrania. Coś tam będzie na pewno. pięć z sześciu, nie? Także mamy tu też formę znajdziek. E, wiadomo, rozwój postaci. Postać będziemy rozwijać sobie pod różnymi względami. E, nie dodając jej tylko jakichś tam podstawowych punktów, bo w sumie te się chyba same dodają. Tylko właśnie, e, tylko właśnie możemy sobie je e, rozwijać pod względami właśnie czy to poruszania się, e, czy to naszej broni, mocy i tak dalej, i tak dalej. Cholera jasna. Tutaj widzę, coś jeszcze muszę zrobić. No. Także mm, kolejna gra po prostu, która zahacza o już wykreowane, dobrze znane nam uniwersum. Oh Jesus, co tu się stało? Tragedia. Na szczęście mam tego typu ataki, które naprawdę są zajebiste i rozpierdzielają wszystkich. Coś tu przytrzymam. Aha, tą głowę jakbym przytrzymał, to bym tam wszystko zniszczył. No dobra, żebym sobie wyczyścił ścieżkę. Eee, no i więcej oczywiście odcinków z tej gry dostaniecie, tylko tak jak mówię, w, e, bez żadnej szczególnej regularności. Będą to dosyć krótkie odcinki, także ja już tutaj e, kończę z wami e, ten odcinek. Jeżeli chcecie, to zapraszam was serdecznie, zagrajcie sobie właśnie w D C Universe Online, na pewno ciekawa produkcja i zahacza o te wszystkie postacie, także no widzicie, teraz mam pomóc Robinowi, ale tu są wszyscy, wszyscy dobrzy i źli się tutaj, wszyscy się tutaj znajdują. Właśnie nie, zapomniałem powiedzieć, kto jest po stronie zła. Po stronie zła jest Joker, Lex Luthor jako mentorzy. Jeszcze jedna babka, której nie kojarzę w ogóle. Circe, Circe, coś takiego i ona jest jakimś magiem czy coś takiego. E, może poszukam trochę o, o niej, to wam powiem w, przy, przy okazji innego odcinka, ponieważ ona jest moim mentorem na drugiej postaci. Ale tak jak mówię, więcej sobie porozmawiamy innym razem, a ja już wam na ten e, moment dziękuję, także zapraszam do was serdecznie do zagrania sobie w D C Universe Online oraz Star Wars The Old Republic. E, Reflink do Star Wars znajduje się w opisie filmu, plus też w opisie filmu, słuchajcie, zamieszczam wam link. Można to wyłączyć, tą muzykę? Nie, nie można. <laughs> Na konsoli się nie da. Znaczy w tej grze się nie da. No w każdym bądź razie mm, macie tam link do playlisty i, i to będzie po prostu jedna playlista ze wszystkich M M O. Jest już tam pierwszy odcinek z, ze, Star, ze Star Warsów i jest tam też również, są tam również dwa odcinki z gry Guild Wars dwa. To jest coś w rodzaju nie tylko rozgrywki, ale bardziej czegoś w rodzaju takiego podsumowania, jak, o czym jest gra, czym jest gra, jak mi się w nią grało, co jest w niej fajnego, co jest w niej złego.
Co mi się podobało i tak dalej, i tak dalej, więc możecie sobie zobaczyć. Te filmy powstały zaraz przy premierze Guild Wars dwa, więc zachęcam, zobaczcie sobie. No i to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych. Bye bye. Jeszcze tylko muszę wyłączyć nagranie. <laughs> Cześć.